Cześć, witam w kolejnym odcinku. Czasami nachodzi nas ochota na ciasto drożdżowe, tak jak właśnie mnie dzisiaj. Ale z racji tego, że w zamrażarce mam zaległe owoce, tym razem połączę te owoce z tym ciastem. Zrobię fantastyczną drożdżówkę z mrożonymi owocami. Po prostu coś niesamowitego. Drożdżówka delikatna, pulchna, po prostu rozpływająca się w ustach. Tak więc zaczynajmy temat. Do miski wkruszam drożdże. Najpierw oczywiście musimy zrobić rozczyn. Dosypuję jedną łyżkę cukru, powiedzmy dwie łyżki mąki i wlewam 1/3 szklanki mleka. Oczywiście mleko letnie, nie wlewajmy prosto z lodówki. I teraz to dobrze wymieszam. I taki rozczyn zostawiam po prostu do wyrośnięcia. Drożdże fantastycznie wyrosły, podwoiły, a nawet potroiły swoją objętość. Tak więc działajmy dalej. Wlewam pozostałą część mleka. Wbijam jedno jajko. I teraz to muszę rozbełtać. Wiecie, możemy tutaj użyć miksera, ale ja wiem, czy jest sens brudzić. Wiecie, później więcej sprzątania niż co warte. Tak więc ja sobie rozbełtam i za chwilę działam dalej. Teraz dosypuję cukier. Cukru 2/3 szklanki. Mleka miałem jedną szklankę, czyli pojemność, u mnie szklanka pojemność 250. Teraz jedno opakowanie cukru waniliowego. Oczywiście dobrze jest tutaj dodać ten smak. Nada fantastycznego aromatu tej drożdżówce. I jedną szczyptę soli. I teraz to wymieszam. Będę mieszał przez około minutę. I teraz do tych składników pozostaje dodać mąkę. Tak więc już dodajemy. Oczywiście obowiązkowo sitko. Mąkę musimy napowietrzyć. W szklance mam mąkę 450, typ 450.
Tutaj mam 150 gram tej mąki, a tutaj mam mąkę typ 550. No i teraz wymieszajmy. Oczywiście, jeżeli użyjecie mąki typ 550 w całości, te pół kilograma, bardzo dobrze. Albo samej mąki typ 450, również dobrze. Albo zrobicie taki miks. Tutaj wiecie, nie ma jakiegoś problemu. Tak więc ja teraz to rozmieszam. Jak widzicie, drożdżóweczka niesamowicie szybka w przygotowaniu. I już kolejna część mąki. Mieszamy i zostało jeszcze na raz. Teraz ciasto zrobiło się gęste, ale nie bójcie się, wszystko będzie ok. Teraz drożdże. I oczywiście na tym jeszcze nie koniec. Teraz drożdże wymieszajmy z tymi składnikami. No chociaż nie jest to łatwe. Teraz dolewam 100 gram roztopionego, ostudzonego masła. I teraz dobrze to wyróbmy. No oczywiście, jeśli nie chcecie się tak bawić, użyjcie miksera. Albo wyróbcie ręcznie. Ciasto mam wyrobione, ono jest dość gęste, ale właśnie takie ma być, ponieważ po włożeniu owoców, żeby nie wyszło nam błoto. Teraz ciasto przykrywam i odstawiam do wyrośnięcia. Ciasto wyrasta, a my w międzyczasie działajmy dalej. Zróbmy sobie kruszonkę. Tak więc masło, kilka łyżek mąki. Oczywiście wszystkie składniki będziecie mieć podane pod filmem. I kilka łyżek cukru. No i teraz oczywiście musimy to zagnieść.
Kruszonka zagnieciona i teraz pozostaje nam tylko czekać na ciasto. Ciasto już mam praktycznie wyrośnięte, ale jeszcze teraz ogarnę sobie owoce. Ja mam takie dość duże truskawki, więc muszę je pokroić po prostu na drobniejsze części. Dosłownie truskawki jak pół mandarynki. O, rozdrabniam właśnie na takie części. Powiedzmy jedną truskawkę na 4 razy. I tak pokrojone truskawki przesypuję mąką. Wiecie, one wpiją nadmiar tego płynu. No i teraz wymieszam. I za chwilę wykładam drożdżówkę, układam owoce i zapiekam. Zobaczcie, ciasto fantastycznie wyrosło, podwoiło swoją objętość i tak właśnie ma być. Teraz wykładam na blachę i teraz wyrównajmy to. Powiedzmy, że ciasto jest wyrównane. Tak więc układajmy teraz owoce. Wiecie, tutaj z tymi owocami nie przesadzajmy. Ja mam tutaj 400 gram truskawek. Wiecie, nie dodaję więcej, ponieważ nie chcę, żeby to wyszło po prostu błoto. A 400 gram to i tak już jest maks. Tak więc układamy i za chwilkę kruszonka i pieczemy ciasto. Owoce ułożone, no i oczywiście nie może tutaj zabraknąć kruszonki. Tak więc posypujemy dość obficie. Ciasto ląduje w piekarniku nastawionym na 170 stopni i będę piekł przez około 45-50 minut. No ale tak jak tutaj zawsze powtarzam, wszystko zależy od możliwości piekarnika. Tak więc kontrolujcie. Ciasto mam upieczone, ale słuchajcie, zróbmy je sobie na bogato. Nie będziemy tutaj żałować. Tak więc posypuję dość obficie cukrem pudrem. Nie żałujmy tego. I teraz rozkroję, pokażę Wam, co wyszło w środku.
Niesamowicie delikatna. Zobaczcie, coś fantastycznego. A ja teraz muszę spróbować. I właśnie taka ma być. Po prostu idealna. Ja idę teraz robić sobie kawkę. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.